Christmas, a time for miracles, wishing to find a remedy, hoping for better days to come. Memories of flickering shadows, cold nights, hearing the wind blows the snowflakes, reminds me of something gone.
I numer siedemnasty to herbata biała melonowa ze śliwką. Może być ciekawa.
Send me lights and angels, help me through the changes, and I'll be waiting on Christmas night. Show me hope and glory, write us a different story, and I'll be waiting on Christmas night. Christmas, a time to be cheerful.
Witam się z mojej łazienki. <laughs> Słuchajcie, witam się stąd dlatego, że będę sobie zaraz robiła kąpiel, ale zanim to chcę wprowadzić jeszcze kilka zmian w łazience. I mam ochotę po prostu sobie poleżeć dzisiaj w wannie, nie za wiele, że tak powiem, robić, chociaż będziemy robić dzisiaj paszteciki, ale to dopiero po kąpieli, bo muszę troszeczkę odpocząć. No i tak, zmienię sobie na pewno ręcznik, bo mam taki, ten różowy jest do włosów, ale do ciała mam taki czarny, więc no czas wyciągnąć coś czerwonego. <laughs> Także lecimy po prostu w świąteczne kolory. Także nowy, świeżutki ręcznik, super kąpiel, długa, gorąca, pachnąca.
My only wish this year.
To tutaj Wam chciałam pokazać, że przyniosłam tą tackę z y, salonu tutaj do łazienki, no bo uważam, że było tutaj troszeczkę za mało świątecznie, więc kraina reniferów, o, Mikołaj pijany. <laughs> E, kraina reniferów przetransportowała się tutaj. E, tym bardziej będzie lepiej, bo w łazience jest zawsze wilgotno, a ten śnieg trzeba co jakiś czas spryskiwać wodą, żeby on był właśnie taki napulchniony, więc myślę, że to będzie idealne miejsce na tą ozdobę. Oczywiście tak, tutaj już, y, świecą się świeczki, świecą się świeczki. <laughs> Okay. Ja tutaj mam wosk z Twinkle, z Twinkle Candle, em, ten miętowy do aromaterapii. I tutaj wisi już czerwony ręczniczek. Tu jest moja podusia, która właśnie towarzyszy mi zawsze, gdy robię sobie kąpiel, ale zanim kąpiel, słuchajcie, e, mam takie pudełeczko plastikowe, ono też jest chyba z Ikea, nie pamiętam ile kosztowało, e, ale miałam je do tej pory w takiej szafce, w której trzymałam jakieś takie pierdoły, jakieś chuste, chustki takie mm, na głowę, jakieś apaszki czy coś. E, ale odkąd mam szafę, to mam na to już specjalną szufladę, więc no to pudełeczko mi się zwolniło i stwierdziłam, że jest ono idealne wręcz na takie moje rzeczy właśnie do kąpieli. E, czyli tak, tutaj mam na przykład płyny do kąpieli, no bo żele to sobie mogą tutaj stać, tak? Natomiast no płyny używa się rzadziej. E, mam tutaj jedną kulę do kąpieli i zaraz przyniosę moje zapasy z The Body Shop. Tutaj mam jakieś peelingi kawowe, jakieś... Yy, co ja tu mam jeszcze? Tu jest jakaś sól do kąpieli, tu też są peelingi. Także no, wydaje mi się, że to będzie idealnie pasowało do tego pudełka. Więc idę teraz tylko po tę kulę z The Body Shopu.
Christmas, a time for miracles, wishing to find a remedy, hoping for better days to come. Memories of flickering shadows, cold nights, hearing the wind blows the snowflakes.
Tak wygląda efekt końcowy. Myślę, że wygląda to o wiele lepiej, kiedy to jest tak wszystko w jednym miejscu, niż jak jest tak porozwalane na całej półce. No i wszystko będę widziała, będę mogła brać to, co <laughs> jest mi akurat potrzebne.
Waiting on Christmas night. Show me hope and glory right.
Us a different story, and
Byłam w tym roku chyba bardzo grzeczna, bo odwiedził mnie kolejny Mikołaj w, w tym miesiącu. I dostałam tutaj, słuchajcie, przepiękne y, okulary na rower, do których już miałam, no nie jedną przymiarkę, ale jakoś <laughs> nigdy nie mogłam się zdecydować. A dzisiaj jakby same przyszły do mojego domu. <laughs> No i tutaj mam takie ładne pudełeczko z napisem Merry Christmas. Ja już tam oczywiście do środka zajrzałam. I mam tam po prostu cukierki, krówki, także no, tak jak wczorajsza paczka pełna słodyczy, tak i dzisiaj <laughs> chyba Mikołaj chce, żebym się naprawdę nie ten, mm, nie zmieściła w fotelu. Także mam takie przepyszne krówki, przepiękne okulary, mają przepiękny kolor w ogóle, no są tak piękne, że bardzo się cieszę, bardzo dziękuję mojemu drugiemu <laughs> Mikołajowi. Drugiemu, choć temu samemu, ale no, są prześliczne.
Oh, hey, show me lights and angels, help me through the changes, and I'll be waiting on Christmas night. Oh, show me hope and glory, write us a different story, and I'll be waiting on Christmas night. Oh, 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 I'll be waiting on miracles tonight. 'Cause don't you know it's